Ostatnio natknąłem się na ciekawy portal, nazywa się dwojepokatolicku.pl. Dosyć fajnie, ładnie, przejrzyście zrobiony, tylko że trochę mało jest osób, ale co ciekawe, mają ciekawe artykuły do poczytania, na przykład jak wytrwać w poszukiwaniu drugiej osoby. I jak na katolicki portal nawet wersety są z Biblii. Można się zarejestrować. Są ludzie z różnych krajów. Polska, Niemcy, popularne miasta. I jeszcze ćwiczysz tabliczkę mnożenia. Posiada wyszukiwarkę osób. O, jakaś Dominika tutaj jest. No i co jeszcze? Odpiszemy sobie. W ogóle ciekawe to menu jest. Takie przejrzyste, nie to co inni mają. Wybór pakietu dają ci zweryfikowany, ciekawe. Ale nic nie szkodzi, żeby skorzystać za darmo z takiego portalu. Na próbę. Jak się wkręcimy, to za prawie 4 dyszki dostajemy portal na cały rok. I takie ma atuty. W sumie za 4 dyszki na 12 miesięcy to się opłaca. To nawet nie jest dużo. Jakby ktoś czegoś nie wiedział, jest pomoc. Pierwsze kroki. No i dużo innych rzeczy. A jak nie wiemy, to bierzemy skontaktuj się teraz. I piszemy, co nas dręczy. Mają jeszcze fajną promocję. Dla pierwszych 100 osób portal jest za darmo. Ciekawe. I nie byle jaki pakiet, bo pakiet start dostajesz za 19 zł. I masz tyle możliwości. Więc czemu nie warto skorzystać i dołączyć? Za darmo, na próbę. Materiał ten nie był sponsorowany.